Co u niego i u tej Lafiryndy? Kłótnia, awantura o kasę. O stabilizację się tutaj poka... Kurwa! Tam jest kłótliwie. Gdzie to on polazł? Gdzie żeś polazł? Ty kurwa powsinogo. Gdzie żeś polazł? Tam ci tak miało być dobrze i co? I tutaj mieczowo? Piątka mieczy, trójka mieczy. Mmm, bo tu miała być miłość aż po grób, a są kurwa ograniczenia i przeszkody. Yy, co tam u niego i u niej? No co? Na czyimś nieszczęściu się szczęścia nie buduje. E, po drugiej stronie trawa wcale nie jest taka zajebiście zielona i nie rosną tam kurwa lepsze owoce. E, jest obawa przed zdradą, myślę. Jeżeli tutaj u Was była zdrada, co podejrzewam po tych kartach, to tam już jest albo coś takiego było, albo e, no już gdzieś tutaj jest ta zdrada wyczuwana nosem. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Mhm, oni będą próbowali to jeszcze jakoś naprawiać. Chodź, naprawmy, ale decyzję musimy podjąć razem przecież, nie? O. Czy oni tam są szczęśliwi? No kurwa, do tanga trzeba dwojga, nie trójka. Chyba im się troszeczkę pomieszały. Strach, lęki, nie ma tam nic fajnego, moja droga. Jeżeli mogę cię pocieszyć jakoś, no to z tą Lafiryndą wcale mu nie jest lepiej. O Boziu, wieża! No i kurwa, dobrze ci tak, dobrze ci tak. Tutaj oni, ja takie odnoszę wrażenie, jakby tam było liczone na pełne spełnienie, jak takie, jak tacy gówniarze, nie? Takie kurwa trzynasto-piętnastolatki, pierwsza relacja i to się myśli, jakie co to kurwa nie jest i w ogóle jak zajebiście i tak dalej. E, a tutaj wieża, piątka mieczy, trójka mieczy, no... Każdy w swoją stronę, myślę, i w swoje spełnienie, tak jakby e, trafił swój na swego i każdy idzie w swoje spełnienie. Razem w tej relacji może coś tam łóżkowo im gdzieś tam być, może być e, emocjonalnie, ale lekcja do odrobienia, lekcja do odrobienia. Ojejku, i teraz siedzenie we wspomnieniach i co to było, i rozczarowanie tutaj. No chłopie, teraz to już trochę kurwa za późno, nie? Się zesrało. Albo można by popracować nad tą królową mieczy. Nie, siedź mi w tej królowej. Dla niego ty siedź w królowej mieczy. Niech spierdala. Niech spierdala, niech sobie idzie tam. Ty jeszcze wiesz, e, możesz się tu gdzieś pobawić, ale bym ostrożnie. On myśli, że może jeszcze gdzieś popracować nad tobą i tutaj e, podejście też znowu od strony